Wyobraź sobie taką oto grę, kiedy likwidujesz przeciwnika, na jego miejsce wyrasta kolejny, tego znów likwidujesz, wyrasta kolejny i tak w kółko. Tyle, że to nie jest gra, to zdarzyło się naprawdę, a w konsekwencji Bliski Wschód może czekać teraz niewiarygodny bałagan. W tym odcinku dowiesz się dlaczego.
To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia.
Izrael poszedł na całość, zaatakował już nie tylko Gazę, ale także i Liban i grozi atakiem na Iran. Wszystko wskazuje na to, że Izrael właśnie wyrównuje ze swoimi wrogami rachunki za ostatnich 40 lat. Tyle, że robi to wbrew apelom Ameryki i Zachodu o powściągliwość. W tym odcinku dowiesz się, dlaczego Izrael zerwał się Amerykanom ze smyczy i czy teraz podpali cały Bliski Wschód. Posłuchaj do końca, a poznasz nazwisko jednego człowieka, który za tym wszystkim stoi. Jest czwartek, 10 października 2024 roku. Wojciech Cegielski, zapraszam.
It looks like we do now have that statement from Hezbollah confirming the death of Hassan Nasrallah. Bear with me, I'm just looking at this as it's coming in just now.
Tego nikt się nie spodziewał.
So this looks like it's a statement.
27 września 2024 roku izraelskie bomby spadły na budynki na południe Bejrutu. O ich sile niech świadczy to, że zostawiły po sobie ogromne kratery. Izrael zaatakował miejsce, w którym mieli zebrać się przywódcy Hezbollahu, szyickiej organizacji współrządzącej Libanem, która jest przyjacielem Iranu i wrogiem Izraela.
And killing Hassan Nasrallah is by far the biggest of them. He was the beating heart of Hezbollah. He made it into a formidable fighting organization.
W ataku zginął główny szef Hezbollahu Hassan Nasrallah, człowiek, na którego Izrael polował od niemal 2 dekad. Kilka dni później w podobnym ataku zginął następca Nasrallaha, a Izrael nie przestaje bombardować mateczników Hezbollahu, czyli terenów na południu i w centrum Libanu, zabijając przy tym setki cywilów. Wszystko to dzieje się w czasie trwającej od roku brutalnej wojny w Gazie, gdzie Izrael chce wykończyć Hamas, kolejnego sprzymierzeńca Iranu. A równocześnie Izrael uderza w libańskie i irańskie bojówki w Syrii oraz w Jemen, czyli w swoich największych wrogów. Co w tym nowego?
To, że Izrael zaatakował wszystkich naraz, jak w Ojcu Chrzestnym, wypowiedział wojnę wszystkim wrogom.
Premier Izraela Netanyahu, uważając, że odniósł sukces w Gazie, a to nie jest prawda, bo obiecał zniszczenie całkowite Hamasu.
To Mariusz Borkowski, były dziennikarz Polskiego Radia i były korespondent w krajach arabskich.
Rok po wypadzie Hamasu na terytoria izraelskie otworzył drugi front, otworzył front z Hezbollahem. No i premier, ponieważ nie odniósł sukcesu, nie uwolnił zakładników w Gazie i obiecał, że to jednak się stanie w najbliższym czasie i nie było to możliwe, postanowił uciec jak do przodu. Wielu komentatorów izraelskich, obiektywnych analityków mówi, że leży to w charakterze Netanyahu. Jeśli jest przyciskany do ściany, będzie uciekał naprzód. Będzie jeszcze bardziej komplikował sytuację, bo chce odnieść sukces. Po drugie, był niepopularny w społeczeństwie z uwagi na zarzuty korupcyjne, na zarzuty naruszania prawa itd., itd. I chciał to odmienić. To mu się udało. Otwierając kolejny front z Libanem, udało mu się coś, co było nie do pomyślenia jeszcze pół roku temu. Jego popularność gwałtownie wzrosła. Już nikt nie kwestionuje jego premierostwa. Mówi się, on ratuje Izrael przed zagładą, przed zniszczeniem.
Dodajmy, przed wojną w Gazie Netanyahu miał może 8, może 9, czy też jego partia 9% poparcia. Teraz wygrałby wybory.
Teraz wygrałby wybory, może nie stworzyłby samodzielnie rządu, ale wybory by wygrał, stał się jakby bohaterem, już nie ma demonstracji. Oczywiście rodziny zakładników przetrzymywanych w Gazie domagają się jakiejś akcji, oskarżają premiera o nic nie robienie w tej materii. Natomiast dla ogółu Izraelczyków jego popularność gwałtownie wzrosła. Może swobodnie rządzić, nie stanie przed sądem, a stanięcie przed sądem mogłoby dla niego się skończyć wyrokiem więzienia. Co więcej, on również w swojej psychice, i to jest bardzo groźne dla polityka, uważa się za męża opatrznościowego dla Izraela, że nikt tylko on może zabezpieczyć przyszłość Izraela, uratować go przed zagładą. Co więcej, może zrealizować cel, który jest nie tylko jego celem, ale celem wielu partii prawicowych w Izraelu, tak zwanego Wielkiego Izraela, Erec Izrael, który rozciągał się od Jordanu do Morza Śródziemnego i nawet tam na tereny południowego Libanu. Krótko mówiąc, sądzi, że ten cel jest w zasięgu ręki. Niektórzy z komentatorów twierdzą, że Netanyahu przypomina człowieka, który ma wielki młot i ma przeciwnika, wroga, sąsiada i uważa, że jeśli użyje tego młota i będzie bił tego sąsiada tym młotem tak, że tamten padnie, to nie musi z nim się układać, negocjować. I to jest dokładnie to, jaka jest mentalność Netanyahu. Uważa, że negocjacje są niepotrzebne. Uważa, że bez negocjacji osiągnie swoje cele zarówno wobec Hamasu, jak i wobec Hezbollahu.
Izrael zawsze był silny, dopóki miał za sobą silne kraje Zachodu. Stany Zjednoczone, Europę Zachodnią, które finansowały broń, finansowały rakiety Teraz Izrael atakuje Hezbollah, zastanawia się, bo nagrywamy ten odcinek przed jeszcze ewentualnym atakiem Izraela na Iran. Izrael zastanawia się, w jaki sposób uderzyć na Iran, ale świat mówi, nie róbcie tego. Czy Izrael zerwał się ze smyczy?
Izrael już od ponad roku tak praktycznie robi to, co chce. Netanyahu robi to, co chce. Bo z jednej strony, jeśli robi rzeczy, których Amerykanie mu nie pozwalają czy odradzają, nie spotyka go za to poza ustnym upomnieniem, nie spotyka go żadna kara. Amerykanie wielokrotnie i nie tylko finansowali, ale dostarczali broń. Obecnie, skoro mówimy tuż przed atakiem na Iran, dostał kolejnych 20 samolotów F-35 za darmo od Stanów, dostał te bomby wielkie, które burzą budynki, które są tak potężne, że te kratery niszczą bunkry. Dostał również ogromne ilości broni. Pomoc finansowa, nowa transza, jest parę milionów dolarów. Mówi się, że szacunki najbardziej ostrożne, bo nie o wszystkich dostawach wiemy. Od Amerykanów bezzwrotna pomoc od zeszłego października do obecnego października wyniosła prawie 18 miliardów dolarów. Praktycznie mówi się, że ta pomoc wyniosła bliżej 30 miliardów dolarów.
Dlaczego oni się z tej smyczy zerwali, skoro postawili się Stanom Zjednoczonym? Ja rozumiem, że jest kampania wyborcza, że prezydent Joe Biden już jest słaby, bo odchodzi, bo mało kto się z nim już liczy na arenie międzynarodowej, gdyż przestaje pełnić funkcję. Ale postawili się Amerykanom, postawili się Brytyjczykom, postawili się Francuzom. W gospodarce jest coraz gorzej, bo ludzie idą do wojska zamiast pracować, czyli te wskaźniki gospodarcze są coraz gorsze. Mają cały świat arabski teraz przeciwko sobie. Ten wizerunek Izraela na całym świecie w ciągu ostatniego roku bardzo mocno podupadł. No to dlaczego się zerwali ze smyczy? Bo to jest nierozsądne tak na dobrą sprawę.
Tajemnicą Poliszynela jest to, że Netanyahu w przeciwieństwie do poprzednich przywódców izraelskich był bardzo niskiego szczebla oficerem. On służył w armii. Premierami byli generałowie. Ci, którzy doświadczyli wojny, wiedzą, że wojna musi prowadzić do rozwiązań dyplomatycznych. Netanyahu nie ma pojęcia, jak twierdzą niektórzy eksperci, o wojnie, prowadzeniu wojny. Nie ma również żadnej koncepcji wizji strategicznej, bo prowadząc wojnę trzeba wiedzieć, do jakiego celu się zmierza i co będzie po wojnie, jaki mamy plan. Netanyahu nie ma takiego planu, nie zaprezentował żadnego wiarygodnego i to wszyscy widzą. Natomiast on, tak jak powiedziałem, wcześniej poczuł się bezkarny. Wszystkie czerwone linie upadły. No i pokazał figę z makiem, mówiąc kolokwialnie, Amerykanom. I co się stało? Nic. Dla Amerykanów wsparcie dla Izraela, niezależnie czy to będą republikanie, czy demokraci, jest aksjomatem, jest rzeczą numer jeden. Oni mogą sobie odpuścić poparcie dla Ukrainy, ryzykując, no i co dalej będzie.
Natomiast dla Izraela jest to święty pryncypium. Tego żaden przywódca, żaden polityk amerykański nie zrobi. I Netanyahu i jego ekipa doskonale wiedzą, że mogą sobie na to pozwolić. Tylko że to jest bardzo groźne zjawisko. Dlaczego? Skoro Netanyahu pozwolił sobie pokazać figę z makiem Amerykanom, to znaczy, że Amerykanie nie są już tym supermocarstwem, którego zmarszczenie brwi może być groźne dla przeciwnika. Można ich zlekceważyć i oni tak naprawdę niewiele mogą zrobić. No mogą lokalnie.
I tu wchodzi Putin cały na biało, rozumiem.
Dokładnie samo. Putin również to wykazuje, że tak naprawdę Ameryka no już nie jest tym, nie ma tej siły, tylko że tak tę, jak to się, bezsilność Białego Domu, Waszyngtonu ujawnił z całą brutalnością Netanyahu. Tylko że perspektywa jest taka, że rządzący to jest jedna rzecz, a ludność to jest coś innego. Jest jakiś taki sentyment, ktoś, kto bywał w świecie arabskim i z nami, i z tą ludność, to wie, że my się możemy bić między sobą, ale jeśli ktoś obcy, niewierny wchodzi między nas i próbuje nas rozdzielić, to my się momentalnie tymczasowo, taktycznie zwracamy przeciwko niemu i dostaje on baty. I tego się najbardziej boję zjawiska, że świat arabski nie zareaguje militarnie ruszając z wojskami. Ruszy ludność, ruszą pewne organizacje ekstremistyczne.
Mariusz Borkowski, były dziennikarz Polskiego Radia i były korespondent w krajach arabskich, już za chwilę opowie, co stanie się dalej i czy Izrael podpali Bliski Wschód. Ten odcinek jest suplementem do czwartego sezonu podcastu Świat, a już za moment ruszamy z nowym sezonem i z zupełnie nowym cyklem o Stanach Zjednoczonych. I to takim cyklem, jakiego nie znajdziesz nigdzie. Nie będziemy opowiadać o przebiegu kampanii, ale o znacznie ciekawszych rzeczach. Podcast Świat możesz znaleźć na stronie internetowej podcasty.polskieradio.pl, a także na Spotify i na YouTube oraz na Facebooku i Instagramie. Jeśli nie subskrybujesz nas jeszcze, to teraz jest znakomita okazja, by to zrobić, albo przynajmniej opowiedzieć o nas swoim znajomym.
To jest podcast Świat.
Bliski Wschód często porównuje się do szachów. Każdy rozgrywa swoją grę, ale sojusze, przynajmniej te najważniejsze, pozostają od lat te same. No bo tak, z jednej strony mamy arabskich sunnitów, to Arabia Saudyjska i ich przyjaciele. Z drugiej arabskich szyitów, czyli Iran i przyjaciele, w tym Hezbollah, Hamas czy Huti w Jemenie. A poza tym jest Izrael, którego nikt nie lubi, choć w ostatnich latach to się zmienia. I najmniejsze grupy chrześcijan, druzów czy Kurdów. Nas interesuje teraz wojna Izraela z Iranem. Opowiadałem Ci o niej już szczegółowo w innym odcinku podcastu. To 20. odcinek czwartego sezonu.
To właśnie ta wojna wkroczyła teraz w tak ostrą fazę. Na tyle ostrą, że pojawiło się pytanie, czy Izrael podpali Bliski Wschód.
On już podpala. Pamiętamy o tym, że w ciągu ostatnich 2 tygodni Izrael wezwał szyitów zamieszkujących południowy Liban, żeby uciekali do Bejrutu, bo tam nie będą bombardowani. No południowy Bejrut jest bombardowany.
Ponownie Mariusz Borkowski, były dziennikarz Polskiego Radia i były korespondent w krajach arabskich.
Ale ta masa ludzi ruszyła. Już jest ponad 1 200 000 tych uchodźców, którzy uciekając nie mają nic. Ci ludzie biwakują na plażach Bejrutu, na ulicach, w tunelach śpią, pod wiaduktami. Nie mają.
Jest tam taka promenada przy porcie, taka piękna promenada, gdzie na spacery się chodziło w Bejrucie. Ona tam się teraz nie da przejść, bo tam koczują ludzie na niej.
Tak, oni nie mają nawet kocy do przykrycia. Pamiętajmy, że za parę tygodni, właśnie bliżej niż dalej to jest, od listopada, będzie ostra zima w Libanie. To nie jest południowe wybrzeża, Hurgada, to co my sobie wyobrażamy. To jest naprawdę górzysty kraj, gdzie śnieg potrafi padać, gdzie wieje zimny wiatr. Krótko mówiąc, ludzie mogą zamarznąć. Ci ludzie nie mają ani pomocy medycznej, ani pomocy jakiejkolwiek, żeby namioty nawet, no bo nie ma jak dostarczyć tych namiotów. I teraz ci ludzie, którzy będą siedzieli na tych ulicach, no nie wrócą, bo południowy Liban nadal jest bombardowany, płonie. Ci ludzie są już w enklawach nie szyickich, tylko w enklawach sunnickich i maronickich, czyli chrześcijan wschodniego obrządku. Ci, którzy pamiętają jeszcze trochę historii, pamiętają, że w latach 80. i 70. w Libanie toczyła się krwawa wojna nie tylko polityczna, ale międzyreligijna, między poszczególnymi wspólnotami, szyitami, sunnitami i maronitami. I teraz mówi się, że wypychając tą ludność, która będzie uciekać przed tym zimnem, będzie próbowała zawłaszczać szkoły, cokolwiek. Będą się chronili, uciekali przed tym zimnem. Będzie to ruch spontaniczny. Na tym tle może dojść do konfliktu etniczno-religijnego. Krótko mówiąc, Libańczycy zaczną walczyć między sobą, nie z powodów politycznych, tylko żeby w jakiś sposób uratować się, uratować swoją rodzinę. I Izrael na to liczy, że w ten sposób dojdzie do wybuchu kolejnego konfliktu religijnego w Libanie i Hezbollah zajmie się porachunkami z Maronitami, z Sunnitami. Sunnitów wesprze Arabia Saudyjska, Maronitów być może Francja, Zachód i w tym momencie mamy z głowy cały problem, mówiąc tak kolokwialnie, cały problem południowego Libanu i Hezbollahu, który jeśli my go nie wykończymy, to on się wykończy w ramach tych walk wewnątrzetnicznych. Ale
Czyli żeby się sami pozabijali po prostu.
taki konflikt oznacza podpalenie Bliskiego Wschodu. Całkowite. Te interesy się nakładają wielokrotnie i to jest niesłychanie ryzykowne. Druga sprawa jest tego pojedynku rakietowego, który niewątpliwie następuje i nastąpi, bo atak izraelski rakietowy na Iran spotka się znowu z kolejną ripostą i tak będzie do końca, dopóki któraś ze stron nie spasuje, bo nie będzie miała więcej rakiet. I teraz, jeśli to nastąpi, taki konflikt, to pamiętajmy o tym, że tak naprawdę podpalamy również wszystkich szyitów, którzy są w Arabii Saudyjskiej na złożach naftowych, są w Bahrajnie i jeśli by doszło do tego, to mogłoby się okazać, że ci ludzie zaczną się buntować przeciwko swoim rządom, czyli dojdzie do kolejnego konfliktu szyicko-sunnickiego, zagrażającego stabilności świata arabskiego, ale który bierny wobec tego nie będzie. Co więcej, do tego się przyłączą różne organizacje, o których mówiłem, a więc to wszystko może się okazać, że nagle dotychczasowe sojusze się odwracają. Co więcej, Netanyahu, on zaczyna igrać z ogniem. Mówi się, że to jest tak jak facet, który wszedł na stację benzynową, polał podłogę benzyną, zapalił zapalniczkę i mówi, a co będzie, jak ja teraz upuszczę?
To podpalenie regionu po to, żeby jeden człowiek utrzymał się przy władzy, Benjamin Netanyahu?
To jest nie tylko. W Izraelu coś, co powiedział o tym Omer Bartov, to jest znany historyk izraelski, który pisuje między innymi do dziennika Haaretz, który powiedział, że tak naprawdę problemem dla Izraela jest to, że rozpętano dogmatyzm ideologiczny, to jest dogmat Wielkiego Izraela i musimy do tego dążyć, a z drugiej strony religijny fanatyzm. Trzeba niszczyć. I tony, które się nigdy do tej pory albo rzadko się pojawiały w latach 90. czy na początku XXI wieku, coś, co teraz jest właśnie nagminne. Wielu i polityków, i wielu cywilów w Izraelu mówi, jeśli masz dom, w którym zagnieździły się pluskwy, a pod pluskwami rozumieją Arabów, to należy te pluskwy wypalić ogniem, wytłuc. I to jest ta filozofia, która zaczyna zwyciężać. My nie będziemy już więcej paktowali, bo jesteśmy zwycięzcami, jesteśmy silni. Możemy wyrzucić Palestyńczyków do Egiptu, na Synaj, niech sobie Egipt z nimi radzi. Wyrzucimy Palestyńczyków z zachodniego brzegu Jordanu do Jordanii, niech sobie Jordania z tym radzi, a my będziemy mieli święty spokój w naszych granicach, nikt nam już, w cudzysłowie kolokwialnie, nie podskoczy. A więc widzimy, że zaczyna dominować ta ideologia fanatyzmu. I ostatni wreszcie element. Liczono do tej pory, że w jakiś sposób uda się przyhamować przynajmniej irański program atomowy. Oni już mają ten uran wzbogacony do poziomu 12%, do poziomu 18% podobno twierdzą specjaliści. To jest miesiąc, 2 miesiące wystarczy, żeby zrobić tego materiału tyle, żeby zrobić 4 albo 5 bomb atomowych. Konstrukcję opanowali bomb atomowych, nie mają jeszcze pewnego szczegółu technicznego, teraz nie warto o tym mówić. Jeśli Iran teraz się przekona, jesteśmy bombardowani, jesteśmy niszczeni, to już nie ma żadnego wyboru, musimy dostać broń atomową, bo jeśli dostaniemy broń atomową, to wtedy rozgrywka już jest na pełni na innym poziomie i poziom ryzyka znakomicie wzrasta nawet dla samego Izraela.
I jeśli oni przyspieszą ten program atomowy i w tym momencie mamy zupełnie inne rozdanie, poziom ryzyka znacznie większy i to, co się mówi, że niedawno jeszcze Bliski Wschód był na skraju przepaści, niektórzy twierdzą, poszedł dalej parę kroków już, prawda, ale być może te spadanie w dół będzie, okaże się, że to, co my obserwujemy teraz jako ogromne zagrożenie, to jest nic w porównaniu z tym, co się może stać. I to nie w ciągu najbliższych dni czy miesięcy. To jest proces, który będzie się ciągnął. Dopóki nie będzie rozwiązania strategicznego, politycznego, dyplomatycznego na Bliskim Wschodzie, to ten konflikt będzie się nakręcał i skala przemocy, o czym zresztą mówił znowu Alon Pinkas, były ambasador Izraela na Zachodzie, jeśli nie będzie rozwiązania politycznego, to my wchodzimy w epokę wojny zemsty, odwetu krwawego, gdzie żadna logika ani strategiczna, polityczna, militarna czy gospodarcza nie odgrywa roli. Jest ślepa żądza mordu po obu stronach i ucierpią najbardziej cywile, a mówi się na przykład, ostatnio się pojawiło w BBC, takie domniemanie z organizacji od UNICEF-u, że tak zapewne mówimy o 42 tysiącach ofiar śmiertelnych w Gazie, ale tych ofiar może być blisko 180 tysięcy pod gruzami.
W tym wszystkim jest jeden człowiek, Benjamin Netanyahu, który wydaje się, że chyba nie ma jakiegoś myślenia długofalowego, tylko to wszystko, co robi, miałoby służyć temu, żeby utrzymać się przy władzy, nie pójść do więzienia. I tyle.
No, znowu sięgnę do wypowiedzi pana Pinkasa, pana Alona, który powiedział, no problem polega na tym, że tak naprawdę dla opinii izraelskiej, przekonał o tym Netanyahu, nieważne jest, co o was myśli świat, my sobie z tym poradzimy. Ja jestem niezastąpionym mężem opatrznościowym, nikt mi nic nie zrobi, bo Ameryka stoi za mną i nie ma żadnej alternatywy. Problem na tym polega, że kiedy on odnosi sukcesy, okazuje się, podbija opinię społeczną izraelską. Nagle zyskuje. Zmartwychwstał, jak ten wampir prawie, że, prawda? Ale dla Izraelczyków właściwie nie widać alternatywy. Dopóki nie widać alternatywy i się nic wewnątrz nie zmieni, nikt z zewnątrz tego nie zrobi. Jesteśmy tak jak w przededniu albo II wojny światowej porozumienia monachijskie. Wszyscy wydawało się, no coś zrobimy, a poszliśmy w złym kierunku. Albo jeszcze gorzej, pierwsza wojna światowa, zamordowanie arcyksięcia w Sarajewie. Wszyscy się nie spodziewali, co może być, no stało się. Nie mówię, że będzie to ogólnoświatowa wojna, ale wielu ekspertów, wielu politologów mówi, że może dojść do najgroźniejszego. Do tej pory konflikty były militarno-polityczne. Teraz może być cywilizacyjno-religijny. I to będą takie ogromne, liczne ogniska, które zdestabilizują cały świat, który stoczy się nie wiadomo w którym kierunku. Nikt tego nie opanuje. Dawniej dwa supermocarstwa żelazną pięścią wymuszały posłuszeństwo i swoich podporządkowanych, w cudzysłowie, sojuszników. Obecnie takiej alternatywy nie ma.
Mariusz Borkowski, były dziennikarz Polskiego Radia i były korespondent w krajach arabskich, był gościem tego odcinka podcastu Świat. Odcinka o tym, co zrobił już Izrael i czym może się to skończyć. Przypominam, że jest to suplement do zakończonego sezonu podcastu Świat, a już niebawem zaczynamy nowy sezon i zaczynamy go od specjalnej serii o Ameryce. Oczywiście dlatego, że Stany Zjednoczone wkrótce wybierają prezydenta. I to będzie seria, jakiej jeszcze nie słyszeliście. A podcast Świat można znaleźć na stronie internetowej Polskiego Radia podcasty.polskieradio.pl, na kanale Podcast Świat na YouTube oraz na Spotify i Apple Podcasts. Jesteśmy też na Instagramie i na Facebooku. Subskrybuj nas, włącz powiadomienia i koniecznie powiedz o nas swoim znajomym. Teraz to wszystko. Ja nazywam się Wojciech Cegielski. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
To był podcast Świat. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.